I kochani, zobaczcie, dlaczego to czynicie. Ponieważ po pierwsze wiara w Boga to jest pierwszy element waszego działania i motywacji działania, a drugi miłość. Nie wiem, który jest pierwszy, nie będę do tego dochodził, nie będę się nawet o to pytał, bo i wy też się ich nie pytajcie, bo dlatego, że w pewnych pytaniach ważna jest także dyskrecja.
Mogę go udusić w razie W?
Zazdrosny o mamusię.
Nie odda.
But I can't help falling in love with you. But I can't help falling in love with you. But I can't help falling in love with
Zdobyłem serce i uczucia tej wspaniałej kobiety, ale na samym początku od razu powiedziała mi: nie jestem zainteresowana ślubem. Młodzi niech się uczą, starzy niech podziwiają. Każdy potrafi sobie wyobrazić piękną scenę, góry przyprószone jesiennym śniegiem, kolorowe drzewa i słońce barwiące ten piękny krajobraz czerwienią. I ja, klęczący przed tą wspaniałą kobietą z pierścionkiem. No niestety to nie byłem ja.